Za chwilę przeprowadzimy test czujników wilgotności w iPhone'ie. W modelach telefonu iPhone trzy G i trzy G S czujniki znajdują się na dnie portu jack, na płycie głównej oraz w dolnej części obudowy złącza dokującego. Czujniki zostają uaktywnione wyłącznie, gdy wejdą w bezpośredni kontakt z wodą lub cieczą zawierającą wodę. Według Apple czujniki nie są uaktywniane pod wpływem wilgoci ani zmian temperatur mieszczących się w wymaganiach środowiskowych produktu określonych przez firmę Apple. Zgodnie z tymi wymaganiami praca iPhone'a możliwa jest w przedziale temperaturowym od zera do plus trzydziestu pięciu stopni Celsjusza, przechowywanie urządzenia możliwe jest w temperaturze od minus dwudziestu do plus czterdziestu pięciu stopni Celsjusza, a wszystko to przy wilgotności od pięciu do dziewięćdziesięciu pięciu procent bez kondensacji. Regulując wilgotność oraz temperaturę powietrza chcemy sprawdzić, czy odtwarzając różne warunki atmosferyczne dopuszczalne przez producenta, możliwa jest samoistna zmiana barwy czujników, dająca serwisowi podstawę do anulowania gwarancji. Do szklanego pojemnika wtłaczane będzie powietrze przepuszczone przez urządzenie nawilżające znajdujące się poza kadrem kamery. Umieszczony wewnątrz miernik mierzyć będzie aktualną wilgotność oraz temperaturę. Każdy iPhone spędzi dwadzieścia minut w zaaranżowanych warunkach, a jego czujniki wilgotności znajdujące się w porcie jack, doku ładowania oraz na płycie głównej zostaną dokładnie sprawdzone oraz sfotografowane zarówno przed, jak i po wykonaniu testu. Przeprowadzamy test czujników przy wilgotności pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent oraz temperaturze pokojowej. Jak widzimy na zdjęciach, czujniki mają śnieżno-biały kolor, nie posiadają żadnych odbarwień, co oznacza, że nie doszło do kontaktu z cieczą. Rozpoczynamy więc dwudziestominutowy test. Ok, czas minął. Sprawdźmy stan czujników. Jak widzimy na zdjęciach, sześćdziesięcioprocentowa wilgotność nie spowodowała zabarwienia na kolor czerwony. Przejdźmy więc do następnego testu.
Teraz przeprowadzimy test, zwiększając wilgotność do dziewięćdziesięciu procent, czyli na granicy dopuszczalnej według specyfikacji wilgotności dziewięćdziesięciu pięciu procent. Jak widzimy na zdjęciach, czujniki mają śnieżno-biały kolor, nie posiadają żadnych odbarwień, co oznacza, że nie doszło do kontaktu z cieczą. Rozpoczynamy więc dwudziestominutowy test. Czas minął. Sprawdźmy stan czujników. Jak widzimy na zdjęciach, dziewięćdziesięcioprocentowa wilgotność nie spowodowała zabarwienia na kolor czerwony. Przejdźmy więc do następnego testu. Ostatnim testem jest zmiana temperatury urządzenia z ujemnej na dodatnią, pokojową, co ma symulować transport urządzenia. iPhone jest wyłączony, przez co nie narusza wymagań środowiskowych umożliwiających przechowywanie urządzenia w temperaturze do minus dwudziestu stopni Celsjusza. Przed wystawieniem go na działanie niskiej temperatury iPhone'a zapakujemy w pokrowiec z tworzywa sztucznego. Całość pozostawiamy na godzinę czasu w temperaturze minus jedenastu stopni Celsjusza. Wypakowane zimne urządzenie umieszczamy w naszym środowisku testowym. W tym przypadku nie podwyższamy już sztucznie wilgotności powietrza. Całość pozostawiamy na dwadzieścia cztery godziny, powtarzając test trzy razy. Przez dwa dni wskaźniki zawilgocenia były śnieżno-białe. Jednak trzeciego dnia czujnik znajdujący się w porcie jack zaczął zmieniać kolor na czerwony. Pozostałe czujniki znajdujące się w porcie ładowania oraz na płycie głównej nie zmieniły swojej barwy. Taki wynik testu oznacza, że wskaźniki zawilgocenia nie spełniają założonych wymagań, mogąc samoczynnie zmienić barwę w warunkach dopuszczonych przez producenta.